Witam Państwa bardzo serdecznie na kanale i zapraszam na nowy materiał poświęcony samolotom B-25 Mitchell. Samoloty te nieodmiennie kojarzą mi się z numerem małego modelarza ze stycznia, lutego 1994 roku, który jako dziecko próbowałem, no młody już człowiek, prawie gimnazjalista, próbowałem razem z moim nieżyjącym już tatą skleić. No nie wyszło to zbyt dobrze, ale to były inne czasy. Tak czy inaczej samoloty tego typu znalazły się na wyposażeniu 305 Dywizjonu Bombowego Polskich Sił Powietrznych stacjonujących w Wielkiej Brytanii podczas II wojny światowej. Łącznie na wyposażeniu dywizjonu znajdowało się 12 maszyn tego typu. Samoloty nie zrobiły zbyt dużej kariery, głównie ze względu na fakt, iż podobnie jak używane wcześniej brytyjskie Wellingtony, wymagały dosyć licznej, bo sześcioosobowej załogi. Musimy pamiętać, że był to okres, w którym dywizjony bombowe ponosiły ciężkie straty podczas lotów nad Niemcy. W przypadku polskich sił powietrznych było to tym bardziej dotkliwe, że zestrzelenie jednego samolotu, który miał sześcioosobową załogę, oznaczało utratę sześciu ludzi, których trudno było zastąpić, ponieważ rezerwy ludzkie polskich sił powietrznych na zachodzie były dosyć wątłe. By pozyskać pilotów czy członków personelu latającego, trzeba ich było albo ściągnąć z okupowanej Polski, co nie było takie proste, albo wyciągnąć ich z ogólnie okupowanej Europy, względnie pozyskać ich z innych rodzajów sił zbrojnych, co było również dosyć problematyczne, ponieważ dowódcy piechoty, czołgów czy marynarki wojennej no nie bardzo chcieli godzić się na oddawanie personelu, który często był już ostrzelany i miał jakie takie doświadczenie, po to, żeby przechodził długi trening lotniczy. Panowało przeświadczenie, że osoby, które odchodzą do lotnictwa, nie zdążą się w ogóle nawojować. Tymczasem polskie siły powietrzne potrzebowały coraz więcej pilotów, bo straty rosły. Oczywiście nie tylko pilotów, ale również nawigatorów, strzelców pokładowych itd., itd. Tak czy inaczej, w momencie, kiedy samoloty B-25 weszły na wyposażenie 305 Dywizjonu Bombowego Polskich Sił Powietrznych w Wielkiej Brytanii, to jednostka powinna posiadać etatowo 18 maszyn. Stanu tego nigdy nie udało się osiągnąć. Pierwsze dwa samoloty Mitchell zostały dostarczone pod koniec sierpnia 1943 roku, gdy dywizjon stacjonował w Swanton Morley. I nigdy nie udało się do 18 etatowych maszyn dojść. Najwięcej samolotów było pod koniec października, kiedy to dywizjon dysponował 7 Mitchellami. 11 listopada miał tylko 5, a pod koniec grudnia 2 samoloty.
Pierwszą misję bojową, czyli Ramrod 292, przeprowadzono 5 listopada, a ósmą i zarazem ostatnią, czyli Ramrod 381, 21 grudnia. Od 18 listopada 1943 roku dywizjon stacjonował w Lasham. W grudniu tego samego roku rozpoczęto przezbrajanie dywizjonu na mniejsze samoloty myśliwsko-bombowe Mosquito FB Mark VI. Ostatnie Mitchelle zwrócono Brytyjczykom 15 stycznia 1944 roku, ale nie oznaczało to, że historia tego samolotu w polskich siłach powietrznych dobiega końca. Można zadać pytanie, dlaczego dowództwo Polskich Sił Powietrznych zdecydowało o przezbrojeniu 305 na mniejsze samoloty Mosquito. Odpowiedź jest dosyć oczywista, jeśli porównamy ilość załogi, która była potrzebna do obsadzenia obu maszyn. W przypadku dwusilnikowego de Havillanda Mosquito były to tylko dwie osoby, natomiast jak już wspomniałem wcześniej, w przypadku Mitchella potrzebnych było aż 6 lotników. Dla Polaków było to bardzo istotne. Ponadto ofensywny charakter, jaki prezentował samolot Mosquito, dobrze odpowiadał charakterowi naszych lotników. Przejdźmy jednak do jeszcze jednego wątku związanego z samolotami Mitchell używanymi przez polskich pilotów. Jednym z nich był kapitan Bolesław Klecha, który w latach 1943-1945 latał w 43. Grupie Transportowej w Dorwell w Kanadzie. Podczas 22 lotów przeprowadził nad Atlantykiem maszyny różnych typów, m.in. właśnie B-25 Mitchell. Klecha nie był jednak jedynym polskim pilotem, który wykonywał na Mitchellach loty rozprowadzające. W jednostce rozprowadzającej samoloty po Bliskim Wschodzie istniał osobny polski oddział dokonujący transportu lotem nad Czarnym Kontynentem do Kairu, skąd rozprowadzano samoloty do Afryki Północnej i na Bliski Wschód. Jeszcze jeden wątek związany z samolotami Mitchell miał miejsce w 1944 roku. W grudniu pilot Polskich Sił Powietrznych, podpułkownik Franciszek Ratajczyk, został wysłany przez Wydział Wyszkolenia Dowództwa Polskich Sił Powietrznych do USA w celu zapoznania się z metodami szkolenia pilotów amerykańskich. W czasie 10-tygodniowego pobytu w bazach Randolph Field w celach doświadczalnych jako uczeń odbył kurs szkolenia początkowego na samolocie Boeing PT-17 Cadet. Ogółem w USA wylatał ponad 60 godzin na samolotach North American AT-6 Texan, Beech AT-7 Navigator, B-25 Mitchell właśnie i Martin B-26 Marauder. Wspominany jest również wątek wykorzystania tych samolotów przez siły powietrzne Biafry, w których, jak wiemy, latał po wojnie nasz Rodzimy as Jan Zumbach. Na temat wykorzystania samolotu B-25 przez Zumbacha wiadomo bardzo niewiele. On sam w swoich wspomnieniach Ostatnia walka pisze raczej o lotach na B-26, który wspominał bardzo ciepło, no głównie dlatego, że była to maszyna dosyć pozorowana, jeśli chodzi o możliwości bojowe. No i ten opis bardzo Państwu polecam, podobnie zresztą jak książkę Jana Zumbacha. A teraz jeszcze jeden wątek, o którym chciałbym powiedzieć, zanim się z Państwem pożegnam. Chodzi mianowicie o wsparcie kanału. Dzięki Państwa wsparciu i wirtualnym kawom, które kupujecie, mam możliwość co jakiś czas pojechać do różnych miejsc, zebrać ciekawe materiały, które później są prezentowane na kanale. Jednym z takich miejsc jest na przykład Centralna Biblioteka Wojskowa w Warszawie, innym Centralne Archiwum Wojskowe w Warszawie i dzięki Państwa wsparciu mam możliwość wyjechania do tych miejsc. Dlatego też jeżeli macie Państwo życzenie i na zasadzie tak, żeby Wam nie ubyło, chcecie kupić mi wirtualną kawę, to zachęcam. Link znajduje się w opisie filmu. Z mojej strony to tyle. Mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym filmie. No i do zobaczenia. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam serdecznie. Cześć.